Dobra, wracamy z powrotem. Kontynuacja. To jest trzecia część w sumie, ale dobra. Mhm. Nie. No to dziesięć tysięcy to sobie policzcie tak teraz. pięć razy pięćdziesiąt to jest dwieście pięćdziesiąt plus pięć razy dziesięć, pięćdziesiąt to jest trzysta tysięcy. pięć, tak, pięć wyścigów. pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta plus sto jeszcze tysięcy za y, prowadzenie w klasyfikacji generalnej. czterysta tysięcy, czyli dwa razy takie karnięcie to będzie no z godzinę wam zejdzie. Z godzinę małym hakiem, no. Godzina dziesięć. Żeby tak dojść do tego miliona pierwszego. Koło godziny. Trzeba sobie w klatkach poustawiać, będziecie mieć tak jak ja trzydzieści pięć klatek, to będzie ok. Godzina czasu. No bo cieniutko ze startem, cieniutko. Bardzo słabo. Mhm. No, dobra. Mhm.
A kurde. Pierdziele. Szerzej się nie dało? Pierdziele. jeden zero siedem, teraz będzie jeden dziesięć pewnie. Na bank. Bankowo. pięć pięćdziesiąt pewnie będzie, albo nawet sześć minut i dopiero będzie fajny czas. Pierdziele. Chrzanić. Tor na takim, takim autem. Wow. osiemdziesiąt zysku, wow. Ale dużo. Mm. Zaszalałem. Aj. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze moc, moc, moc. Więcej mocy, więcej mocy, więcej mocy. Dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze. Więcej, więcej mocy, więcej mocy, dawaj, dawaj. Nie poddawaj się. Jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj. Będzie... No, dobra. Jest okej. Tak przeciętnie nawet bym powiedział. Jezus Maria. Dobra. Łale. Szaleństwo. Dobra. C. O, teraz będzie kosa. To okrążenie. Teraz to okrążenie to będzie kosa. Teraz to okrążenie to będzie kosa. Może jeden zero pięć nie będzie, ale tak jeden zero sześć myślę. Chyba, nie wiem. O ile jakiegoś głupiego błędu nie zrobię. jeden zero sześć. No, może być.
Dawaj, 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 nie śpi, nie śpi, nie śpi. No. jeden zero sześć, no. No i brawo. Może być. siedem sekund wolniej. No dobra, tam mniejsza. Ważne, że pierwsze. Mhm. Mhm. No i ostatni tor. Szlajtowo. Znowu przysnął. Niedobrze. Bardzo źle. Znowu przysnął. Holender. Pierdziele. Tak, dobrze. Wallridy, kuźwa. Wallridy. Hamulce, kuźwa. Hamulce. Dobrze, brawo. O to chodzi. O to chodzi. O to chodzi. A. No i gitara. Poszło szybko, łatwo, zajebiście. O to chodzi. Twardo i na temat, kurde, jedziesz. Zasuwasz. Jak rakieta. Zapindalasz, kurde. Jest dobrze. Trzymaj to. Do końca. Trzymaj to. No i dobra. Jest, jest C. O to chodziło. Będzie jeden czterdzieści trzy, jeden czterdzieści cztery to jest szansa na poniżej ośmiu. O. Tylko żeby to utrzymać to tempo. To jest bardzo trudne. Bardzo trudne tym autem. Bardzo trudne. To nie jest takie hop siup. Słuchajcie. To się tak łatwo mówi. Elegancko. Świetnie. Rewelacja. I tak się atakuje S K. Oj, mały błąd. Aj, przysnął. Dobra, wall ride. Żeby troszkę na prędkości skorzystać, dobra. Okej, ściana. Znowu. Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Continue, continue, continue.
Nie. A, mogą być. Mhm. Nie ma problemu, o to chodzi. Nie, nic, nic. Aj, źle. Źle. Wyrzuciło mnie na zakręcie. Poszedł po obrotach, poszedł. Jak dziki. Poszedł. Jak dziki. Dzik to jest człowiek. Dziki. jeden trzydzieści pięć, siedem sześć dwa. Nie no, nie jest źle. Jak zrobicie jeden trzydzieści sześć, to jest dobrze. Tym autem. Na tym torze. Także nie ma tragedii, słuchajcie. Nie ma co panikować. Dobra, wall right, wall right, wall right. Pilnuj to, pilnuj, pilnuj. Pilnuj to. O, teraz będzie dobry czas chyba, ale o ile nie spieprzę niczego. Teraz żeby ta S K poszła to jakoś tak w miarę sprawnie, kurczę. Żeby ta S K, dobra, kit. Kit z tym, jeszcze to była taka mała prędkość, kurczę. To będzie szaleńcze, czekajcie. Dobrze, sto trzydzieści dwa na wyjściu. Ledwie, ledwie, kuźwa, ledwie. Na styku. Wszystko na styku. Aby to się nazywało, nie? Że się zmieściłem, kurde. Aby to się nazywało. Hamulce. Dobra, hamulce. Znowu. Dobra. Jest okej. Aj, źle. No to, to jest właśnie, to jest właśnie Skyline, nie? Źle wcelujesz i już jest slipa, nie? Już jest taka gimela, że po prostu już macie plus dwa do ogólnego najlepszego czasu. No i wychodzi to. No i byłby rekord, ale nie ma rekordu. I dupa Jasiu Karuzela. No jedź, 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 żeż, jedź, żeż ty, kurde. Świrolocie, kuźwa. dziewięćset konny. Dobra. Ściana za ścianą, no co tam? Co tam? Ściana za ścianą, co tam? Wylane. Auta są niezniszczalne tutaj. Dawno by to auto, no to byłoby już dawno skas-, skasowane, tak na logię. Kurde, nic by z tego auta nie zostało, nic, kurde, nic. Silnik by już nie stał, bo to nic by, już by się rozkraczył, kurde, na drugim okrążeniu. Jakbym miał tak jeździć. Naprawdę. Chyba, żebym sobie takie, kurcze, odboje, odboje zamontował po bokach. Z przodu i z tyłu jeszcze. Żeby się mógł odbijać od ścian, od ściany, kurde, takie gumowe takie te. Dookoła. No, żeby coś tam jeszcze skoordynowało, kurde, ale słabo.
Słabo, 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 Boże. Tempo, tempo jest coraz wolniej, co jest grane? Skyline, ogarnij się, kurwa. What the fuck, kuźwa. Taki overpower, kurde, i co? Opadłeś z sił? O, a, ej, dobra, w dupie. Opony, opony już, kurwa, odmawiam posłuszeństwa. Za dużo zakrętów dla tego auta. Nie daje, nie daje rady. Nie ogarnia już. Już to auto nie ogarnia na piątym okrążeniu. No jedź, jedź, dawaj tą trójkę, kuźwa. Szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj. Hamulec, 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 kurwa, hamulec, kurwa. Ja pierdolę, szajbolosie ty, kurde. Wariacie ty. Świrek. Ty, świrek, kurde. Wpasuj się tam w ten zakręt, no. Może być. Eee, słabizna, kuźwa. To nie jest auto do, na ten tor. No, jeszcze lepiej, no kurde. Funkcja opadła, kurwa. jeden trzydzieści pięć siedem, jeden trzydzieści sześć cztery, jeden trzydzieści siedem niecałe, jeden trzydzieści siedem i cztery. No zajebisty czas, no. Świetnie, elegancko. Regres, kuźwa, regres. To się nazywa regres, kuźwa, nie progres. Skurna, regres. To nie, to nie jest auto na ten tor, ludzie. Dobra, kit z tym nowym autem. Wylane w to. No dobra, to tak na szybko w podsumowaniu, tak jak będę sprze- w trakcie sprzedawać to auto. Yy, ten Skyline R trzydzieści dwa Hard Tuned Cup. Hard Tuned Cup, yy, dokładnie. Yy, Hard Tuned Cup. Hard Tuned Cup pięć razy po pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt plus yy, pole position to będzie trzysta plus sto za klasyfikację, czterysta tysięcy dwa razy, no dwa i pół. No to wyjdzie wam godzi-, półtorej godziny przy tym medalu, tym autem, którym ja jeździłem teraz. Yy, półtorej godziny wam to zajmie, żeby mieć ten pierwszy milion. Macie jeszcze Normal Cup, to Viper R T dziesięć, nie G T S, R T dziesięć. Zajmie wam też jakieś, no dłużej, dłużej, bo jest tam taka sama stawka, też pięćdziesiąt tysięcy za pierwsze, pięć wyścigów to jest dwieście pięćdziesiąt, też pole position dziesięć tysięcy w każdym, to jest też trzysta tysięcy wyjdzie, plus sto za klasyfikację czterysta, no ale tam jest, są wolniejsze auta, więc to potrwa z godzin, dwie godziny niecałe, jakoś tak. Także opłacalnie było. Jeszcze Mega Speed zostaje tam, macie szybkie trzy tory, po dwadzieścia tysięcy to jest sześćdziesiąt tysięcy, za klasyfikację macie, ja zaraz zobaczę, jak to tam wygląda, Mega Speed Info. piętnaście, piętnaście razy trzy, czterdzieści pięć plus y, pole position to jest y, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli musielibyście się karnąć y, jedenaście razy, w cudzysłowie, no dwanaście razy, jedenaście i z haczykiem, żeby mieć ten milion, czyli jakieś, no taki jeden medal zajmuje wam czasu powiedzmy około piętnastu minut, czyli piętnaście minut razy jedenaście to jest sto sześćdziesiąt pięć minut, czyli jakieś dwie, dwie godziny, no dwie i pół godziny. Chociaż nie, nie, no przegiąłem. Pierwszy tor trwa około półtorej minuty, potem mamy następny, który trwa dwie minuty, potem mamy następny, który trwa półtorej minuty, będzie tak trzy, pięć, no powiedzmy plus minus te menu, ustawienia, osiem minut na jeden medal, to będzie no półtorej godziny, niecałe. Godzina dwadzieścia, godzina trzydzieści, czyli jednak najszybciej pierwszy milion można zarobić yy, jeżdżąc dwanaście prawie razy, dwa, prawie dwanaście razy w Mega Speed Cup, jakimś yy, overpower auto, może być nawet ten Skyline, którym teraz jeździłem, spokojnie da radę i będziecie mieć w ciągu półtorej godziny pierwszy milion, albo możecie w Hard Tuned Cup też yy, dwa razy się karnąć, dwa i pół to będzie też około czasowo po półtorej, półtorej godziny wyjdzie. Normal Cup trwa, potrwa wam trochę za długo, a nie bierzcie ni-, żadnych endurance'ów, bo to jest nieopłacalne. Przejdziecie półtorej godziny, taki Grand Rally trzysta kilometrów i będziecie, będziecie mieć trzysta tysięcy. I to jest guzik, nie interes, kurde. Będziecie się musieli karnąć trzy razy, czyli musieli, musieli jechać cz-, aż cztery i pół godziny. cztery i pół godziny. Wyobrażacie sobie sto osiemdziesiąt okrążeń łącznie. sto osiemdziesiąt okrążeń, to jest, y, dziewięćset kilometrów. Na, na tym torze, nie? Grand Valley Speedway. Że to jest no naprawdę hardcore. Dla mnie to jest przegięcie. Także ja bym tutaj się na to nie pisał, nie? Bym naprawdę tutaj powiedział nie, basta. Co do właśnie... Co właśnie tutaj do tego zarabiania pierwszego miliona. No to taka rada na... Tak dla takich kolejnych, którzy chcą szybko się wzbogacić, nie? Pierwszy milion. Normal Cup to trochę za długo, Mega Speed Cup, no to tak najszybsza metoda, ale musicie mieć Skyline, żeby go potem ulepszyć. Ym, No, Hard Tuned Cup też tak w miarę szybko, trochę niewiele szybciej od Normal Cup i mi się wydaje, że Mega Speed jednak najszybciej. Jednak Mega Speed, no. Bo tak na to odczuwalnie widzicie, że któryś już raz już jeździcie, jeszcze jak sobie podrasujecie trochę klatki, żeby wam to szybciej szło, to o ile musicie ogarniać ruch tam, prawda, hamowanie, przyspieszanie i tak dalej, to spokojnie. Mniej niż półtorej godziny jest realne, także jest ok. Będzie dobrze. To na tyle co do rady, jak zarobić pierwszy milion. Zapraszam na kolejne odcinki serii Zagrajmy w Gran Turismo jeden. Niedługo będzie setka, także coś napiszcie na ten temat, czy bardzo byście chcieli zobaczyć setny odcinek, czy nie. Czekam na odpowiedzi. Do usłyszenia.